Siemanko, z tej strony Dawid. W dzisiejszym odcinku pogadamy trochę o emeryturze, a konkretniej powiem Wam o pięciu sposobach, dzięki którym zwiększycie swoją emeryturę, no i dzięki czemu będziecie mieli po prostu więcej kasy na starość i będziecie mogli godnie żyć. Standardowo stałych widzów zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz komentarza dla YouTube'owego algorytmu, no a nowych o zasubskrybowanie tego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami ode mnie. Sposób numer jeden to otwarcie konta I K E. Co musisz wiedzieć o I K E? Przede wszystkim I K E, czyli indywidualne konto emerytalne, ma służyć systematycznemu oszczędzaniu na cele emerytalne. Zostało utworzone w ramach trzeciego filaru systemu emerytalnego, a jedną z najważniejszych zalet I K E jest zwolnienie z dziewiętnastoprocentowego podatku Belki od zysków kapitałowych. No i jeśli chodzi o to, o najważniejsze rzeczy odnośnie I K E, no to przede wszystkim wypłata oszczędności z I K E może być dokonana dopiero po sześćdziesiątym roku życia lub w przypadku nabycia wcześniejszych uprawnień emerytalnych po pięćdziesiątym piątym roku życia. Nie oznacza to jednak, że nasze środki są zamrożone, bo w każdej chwili możemy je po prostu wypłacić, no i wtedy zapłacimy standardowo podatek Belki, tak jak przy każdej innej inwestycji. No i dodatkowo na I K E trzeba jeszcze dokonać wpłat w co najmniej pięciu latach kalendarzowych, natomiast wystarczy jedna złotówka rocznie i już ten warunek sobie odhaczamy. No więc tak się prezentuje ogólnie najważniejsze informacje odnośnie I K E, a jakie korzyści tak naprawdę płyną z inwestowania w obrębie I K E? Tutaj przygotowałem dla Was porównanie, gdzie mamy proste założenie. Wpłacamy dwadzieścia dwa tysiące złotych rocznie przez dwadzieścia lat. Co ważne, indeksujemy roczną wpłatę o dwa i dwa procent rocznie, czyli mniej więcej tyle, ile wynosi limit wpłat na I K E. Tak to mniej więcej w przybliżeniu zrobiłem. No i średnia stopa zwrotu wynosi osiem procent, inwestujemy przez lat dwadzieścia, no i nasze odsetki kapitalizowane są, y, rocznie, tak tutaj zaznaczyłem. No i w pierwszym przykładzie nasza kwota do wypłaty będzie to ponad milion dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy, a nasza suma wpłat wyniesie jedynie pięćset czterdzieści pięć tysięcy trzysta osiemnaście złotych. Natomiast gdybyśmy dokładnie w tej samej sytuacji nie opakowali tych inwestycji w I K E, no to nasza kwota do wypłaty będzie to jedynie milion siedemdziesiąt pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden złotych i czternaście groszy. Suma wpłat wyniesie dokładnie tyle samo, natomiast tutaj dodatkowo zapłacimy jeszcze podatek Belki w wysokości stu dwudziestu czterech tysięcy trzysta siedemdziesięciu ośmiu złotych. A to tylko dlatego, że nie opakowaliśmy naszych inwestycji w I K E. Więc jak widzicie, nieposiadanie I K E w mojej opinii jest głupotą, dlatego że jedyną wadą I K E jest po prostu jego brak, dlatego że jeżeli będziemy potrzebować wcześniej skorzystać z tej kasy, no to ją sobie po prostu wypłacimy, zrealizujemy zyski i zapłacimy standardowy podatek Belki.
A jeśli już jesteśmy w temacie I K E, no to serdecznie zachęcam do skorzystania i otwarcia sobie właśnie takiego konta I K E u partnera tego kanału i odcinka, czyli firmy X T B. W poprzednim filmie nagrałem właśnie taki konkretny przewodnik, gdzie dokładnie omawiam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie I K E w X T B, więc serdecznie zachęcam do obejrzenia również tego filmu. Zostawię Wam link w opisie. Zachęcam Was do założenia sobie konta właśnie z mojego linku. Jest to w tej chwili jedna z największych form wsparcia tego kanału, więc będę wdzięczny za każde kliknięcie. No i standardowo, jak to w X T B, możecie kupować akcje i E T F-y z całego świata bez dodatkowej prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie. No i oczywiście możecie kupować również ułamki takich akcji czy E T F-ów. Standardowo wszystkie szczegóły zostawiam w linku, w opisie oraz w przypiętym komentarzu do tego odcinka. Sposób numer dwa to konto I K Z E. Analogicznie do konta I K E mamy również I K Z E. No i jeśli chodzi o I K Z E, to indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego to dobrowolny sposób oszczędzania na emeryturę z korzyściami podatkowymi. Wpłaty na I K Z E można odliczyć od podstawy opodatkowania, co zmniejsza roczny podatek dochodowy. Pieniądze są inwestowane w wybraną formę, na przykład fundusze inwestycyjne, obligacje, E T F-y czy akcje, a po osiągnięciu sześćdziesiątego piątego roku życia oszczędności można wypłacić, płacąc jedynie dziesięć procent zryczałtowanego podatku od całości. No i w I K Z E, w przeciwieństwie do I K E, te korzyści odczuwamy już od razu, bo w każdym roku właśnie odliczamy sobie ten limit wpłaty od podatku. No i oprócz tego również omijamy podatek Belki od naszych inwestycji, a na koniec płacimy jedynie dziesięć procent zryczałtowanego podatku od całości. Natomiast tak, jeśli chodzi o zalety konta I K Z E, no to ulga podatkowa, to co mówiłem, wpłaty na I K Z E można odliczyć od dochodu, co zmniejsza podatek do zapłacenia, niższy podatek po wypłacie, bo tylko dziesięć procent zryczałtowanego podatku, elastyczność wpłat, można wpłacać różne kwoty do limitu rocznego, no i zyskowność, możliwość pomnażania kapitału dzięki inwestycjom. No i wady I K E, roczny limit wpłat, no i tutaj niestety ten limit wynosi jedynie jeden przecinek dwa krotność przeciętnego wynagrodzenia, co ogranicza maksymalną kwotę, jaką można odłożyć. Podatek przy wcześniejszej wypłacie, wypłata przed sześćdziesiątym piątym rokiem życia skutkuje koniecznością zapłaty podatku dochodowego od całości wypłaty. Szczególnie niebezpieczne jest to w sytuacji, gdy w międzyczasie nasza na przykład podstawa opodatkowania się zmieniła. Na przykład my odliczaliśmy sobie podatek na przykład dziewiętnaście procent, a w międzyczasie wskoczyliśmy na wyższy próg podatkowy i wtedy musimy zwrócić trzydzieści dwa procent tego podatku, co jest niebezpieczne. Dlatego jednak to I K Z E w przeciwieństwie do I K E, no to nie za bardzo opłaca się wcześniej zrywać. No i właśnie to jest w punkcie trzecim, ograniczona dostępność do środków. Pieniądze są zablokowane do emerytury, co ogranicza ich elastyczne wykorzystywanie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, to I K Z E można zerwać, ale wiąże się to z tym, że musimy oddać zwrot tego podatku, który sobie, e, odliczyliśmy, no i jednocześnie zapłacić podatek Belki.
Punkt trzeci to pracownicze plany kapitałowe, czyli tak zwane P P K. Jak działa P P K? Pracownicze plany kapitałowe to dobrowolny system oszczędzania na emeryturę, w którym uczestniczą pracownik, pracodawca i państwo. Składki są naliczane procentowo od wynagrodzenia i trafiają na specjalne konto inwestycyjne. Pracownik wpłaca minimum dwa procent wynagrodzenia brutto, pracodawca dodaje co najmniej półtorej procent, a państwo dokłada dopłatę powitalną i roczną. Środki gromadzone w P P K można wypłacić po ukończeniu sześćdziesiątego roku życia, dwadzieścia, dwadzieścia pięć procent od razu, a siedemdziesiąt pięć procent w formie miesięcznych rat przez dziesięć lat. No i według mnie P P K jest bardzo opłacalne, właśnie ze względu na to, że tutaj na naszą jakby emeryturę składają się trzy rzeczy, czyli my, państwo i pracodawca. Pracodawcy zach-, zniechęcają do tego rozwiązania, straszą, że to będzie drugie O F E. Natomiast tutaj sposób funkcjonowania jest zupełnie inny, bo do naszych środków mamy dostęp zawsze i jakiejś części tych, które otrzymaliśmy od pracodawcy również, a w przypadku wcześniejszej wypłaty tracimy tylko tę część przez państwo, która została dodana. Natomiast dla pracodawcy to jest koszt, dlatego tak zniechęcają jakby pracowników do dołączenia, bo oprócz właśnie tych składek, które pracodawca dokłada, no to dochodzą jeszcze oczywiście koszty obsługi księgowej każdego takiego pracownika. Dlatego jeżeli pracy, w waszej pracy pracodawca was zniechęca, no to jednak bardziej rozważyłbym dołączenie do tego programu, dlatego że się po prostu opłaca. A jakie są zalety? No to właśnie te trzy źródła wpłaty, czyli pracownik, pracodawca i państwo. E, dopłata od państwa, jednorazowa dopłata powitalna i coroczne dopłaty, dostępność środków po ukończeniu sześćdziesiątego roku życia, właśnie możliwość wypłaty dwudziestu pięciu procent jednorazowo, no i dziedziczenie środków, oszczędności w P P K są dziedziczone w przypadku śmierci uczestnika, co jest bardzo istotne, no bo na przykład składki i nasze wszystkie rzeczy, które idą do zusu, dziedziczne nie są, więc jeżeli takiej emerytury nie dożyjemy, no to wszystkie składki na ZUS, które odprowadziliśmy, niestety po prostu przepadają. A jakie są wady P P K? Obowiązkowe wpłaty, czyli pracownik musi wpłacać minimum dwa procent swojego wynagrodzenia, co może być bardziej odczuwalne w domowym budżecie. Ograniczona elastyczność, wypłata całości środków przed sześćdziesiątym rokiem życia wiąże się z koniecznością zwrotu dopłat od państwa i części środków pracodawcy, to co wspomniałem. No i niskie korzyści dla niżej zarabiających. Dla osób o niskich dochodach wpłaty mogą być relatywnie małe. Tutaj wszystko zależy od punktu widzenia oczywiście. Natomiast ja tutaj z bliskiego przykładu Wam powiem, że nawet osoba zarabiająca minimalną krajową, która dołączyła do P P K z mojego otoczenia, całkiem nieźle przez te cztery pięć lat, w których należy, na tym wyszła, więc w mojej opinii, e, długofalowo, jak weźmiemy pod uwagę na przykład trzydzieści czterdzieści lat osób, które mają do emerytury jeszcze, no to jednak ta kwota się uzbiera całkiem wysoka.
Numer cztery to pracownicze programy emerytalne, czyli P P E. No i tak, jeśli chodzi o P P E, to forma grupowego oszczędzania na emeryturę organizowana przez pracodawcę dla je-, dla jego pracowników. P P E to pracodawca wpłaca składki na specjalne konto emerytalne, zwykle do siedmiu procent wynagrodzenia brutto. Wpłaty są inwestowane, a pracownik może, ale nie musi dokładać swoje środki. No i jest to dodatkowa, e, forma zabezpieczenia emerytalnego oferowana jako benefit w niektórych firmach. To trzeba od razu podkreślić, że nie każdy ma dostęp do tego P P E. Środki gromadzone w P P E można wypłacić po ukończeniu sześćdziesiątego roku życia lub wcześniej, jeśli program przewiduje inne zasady. Tutaj niestety jest to trochę bardziej ograniczone, no bo w przypadku właśnie P P E, na przykład gdy zmieniamy pracę, no to nasze środki możemy, jak tutaj w wadach napisałem, wycofać z P P E w sytuacji, gdy już nie pracujemy w danej firmie. Natomiast możliwe jest to tylko w przypadku transferu na I K E, no i wiąże się to z naliczeniem podatku od zysków kapitałowych oraz faktem, że trzydzieści procent podstawowych składek wypłacony na P P E trafi na nasze subkonto w ZUS, więc tutaj nie do końca jest to takie, e, łatwe, natomiast no, biorąc pod uwagę, że większość tej kasy wpłaca i tak pracodawca, no to w tym przypadku <laughs> według mnie nie ma żadnej wady. Natomiast tak, jeśli chodzi o zalety, to pracodawca opłaca składki, więc pracownik nie musi inwestować własnych pieniędzy, ale może. Brak podatku dochodowego, składki wpłacone przez pracodawcę są zwolnione z podatku dochodowego od osób fizycznych. Dziedziczenie środków, czyli te środki w przypadku śmierci pracownika są dziedziczone. No i długoterminowa inwestycja, możliwość pomnażania kapitału przez inwestycje w różne instrumenty. Jeśli chodzi o wady, no to ograniczona dostępność, bo przede wszystkim nie każda firma oferuje dostęp do P P E, brak pełnej kontroli, bo to pracodawca decyduje o to, gdzie te środki będą lokowane, no i te zasady wypłaty, o których już wcześniej wspomniałem. Więc jeśli macie możliwość dołączenia do P P E u Was w firmie, to serdecznie do tego zachęcam, bo to się po prostu opłaca. No i punkt piąty to inwestowanie we własnym zakresie. W zasadzie był, powinien być to punkt pierwszy jako wstęp do I K E, natomiast no, chciałem po prostu w punkcie piątym zamknąć klamrą to wszystko, czyli przede wszystkim najlepszy sposób na zwiększenie swojej emerytury to inwestowanie. No i tutaj przykładowy portfel inwestycyjny, który warto rozważyć, czyli E T F-y, obligacje skarbowe, akcje spółek dywidendowych, czy E T F-y na przykład na metale szlachetne, złoto, srebro, ale oprócz tego dołożyłbym oczywiście nieruchomości, złoto fizyczne, srebro fizyczne, oczywiście inwestowanie we własną firmę, później możliwość sprzedaży na przykład udziału w takiej firmie lub po prostu majątku, który firma zbudowała, czyli szeroko pojęty temat inwestowania. Według mnie jest to jedyny krok do wolności finansowej, no bo dzięki temu jesteśmy w stanie naprawdę zarabiać podczas snu. Czyli to mityczne stwierdzenie, że zarabiamy podczas snu, no bo nasze środki na nas pracują, raz zarobione pieniądze mogą pracować do nas do końca życia.
No i w tym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że gdzieś tam trochę zmienicie spojrzenie na przykład na P P K. A jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to standardowo sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Jeszcze raz przypomnę o łapce w górę, subskrypcji dla YouTube'owego algorytmu. No i nie przedłużając, miłego dnia. Na razie.